Już tylko miesiąc został do premiery gry Dragon Age Inkwizycja, ale ostatnio wydarzyło się jeszcze parę związanych z nią interesujących rzeczy, o których chciałabym tu powiedzieć. Podczas wczorajszego streamu na Twitchu BioWare ogłosiło datę udostępnienia Dragon Age Keep dla wszystkich graczy. Jest to środa, dwudziestego dziewiątego października, a więc już za dziesięć dni. Świat Thedas jest już prawie w zasięgu ręki. Ciekawe, czy serwery wytrzymają, jeśli wszyscy fani w jednym momencie będą chcieli zalogować się do Keep. Oprócz tego w trakcie kilku ostatnich streamów BioWare pokazało, jak działa kreator postaci oraz fragmenty rozgrywki z Inkwizycji. Jeśli chodzi o kreator postaci, to tworząc swojego inkwizytora będzie można naprawdę zaszaleć. Część opcji jest bardzo podobna do Sims cztery. Można zrobić uszy jak u Batmana albo nos jak rozdeptany kartofel, a o licznych opcjach makijażu lepiej nie wspominać. Kobiety krasnoludy mogą mieć zarost, a Qunari mają całkiem spory zestaw różnych rogów. W ich przypadku rogi i fryzury są w kompletach, nie można ich dobierać oddzielnie. Poza tym Qunari nie mają tatuaży i nie noszą hełmów, tylko rodzaj barw wojennych, jak Indianie, nazywane przez twórców Vitar. To silnie toksyczna farba dla wszystkich poza Qunari, nakładana na twarz w różnych kombinacjach i dająca różne bonusy. Jeśli pamiętacie demo z targów E trzy z magiem Qunari, to właśnie ma ona na twarzy taki jakby tatuaż w kropki i to jest prawdopodobnie właśnie Vitar. Przypomina mi to trochę Mabari z Dragon Age Początek, tylko że one były malowane Kadisem. Można też było zobaczyć, jak wygląda pomoc naszych doradców przy stole narad. Na mapie podzielonej na dwie części, Orlais i Ferelden, można zobaczyć małe pionki. Taki w kształcie piramidki oznacza eksplorację nowej lokacji. Symbol inkwizycji to zadanie dla doradców. Możemy zdobywać informacje, rzadkie surowce, odbudowywać mosty czy drogi. Jeśli do wykonania zadania wyznaczymy na przykład Lelianę, to na mapie pod pionkiem oznaczającym zadanie pojawi się karta tarota z jej podobizną oraz rozpocznie się odliczanie czasu do jego końca. Każdy doradca wykona zadanie w innym czasie i może wykonywać naraz tylko jedno, a więc jeśli trwa ono czterdzieści pięć minut, to przez czterdzieści pięć minut jest on niedostępny. W zależności od tego, kogo wyznaczymy do rozwiązania naszego problemu, dostaniemy inne nagrody, inne też będą konsekwencje dla dalszej rozgrywki. Na stole narad znajduje się około trzystu zadań, więc żeby zobaczyć je wszystkie, trzeba będzie zagrać w grę kilka razy.
Tutaj też możemy wydać punkty na ulepszenia naszej inkwizycji. Możemy nosić więcej napojów leczniczych, zdobywać lepsze schematy broni lub zbroi, zwiększyć ilość noszonych przedmiotów czy ulepszyć obozy inkwizycji w lokacjach. Gameinformer opublikował obszerny artykuł dotyczący głównej bazy inkwizycji, Skyhold, podniebnej twierdzy. Będzie ją można ulepszać i upiększać zgodnie z własnym gustem. Nowe meble, proporce czy obrazy będzie można kupić od kupców, zdobyć jako nagrody za wykonanie questów, czy też znaleźć w trakcie eksploracji świata. Żaden z przedmiotów nie będzie miał wpływu ani na statystyki inkwizytora, ani samej inkwizycji. Po prostu będzie ładnie wyglądał. Nasi towarzysze znajdą sobie cichy kącik gdzieś w twierdzy i dostosują go do swoich potrzeb. Na przykład Dorian przytarga dla siebie duży skórzany fotel, a Sera rozgości się w barze. Do naszej dyspozycji będzie biblioteka, kuźnia, ogród z ziołami, stajnie, plac ćwiczeń, lochy z celami dla pokonanych wrogów, stragany kupców, bar i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście sala tronowa, gdzie jako inkwizytor będziemy mieli okazję zaprezentować naszą siłę i mądrość, wydając wyroki w czasie procesów. Ma ich być tylko kilka, ale mają być na tyle interesujące, że zapadną nam w pamięć i mogą mieć duże znaczenie dla inkwizycji. Na przykład możemy pozyskać nieco podejrzanego, ale posiadającego wiele ciekawych informacji współpracownika dla naszych szpiegów, zmienić jednego z wrogów w dworskiego błazna, czy też skazać maga na rytuał wyciszenia. Wybór należy do gracza. W ubiegłym tygodniu kilkunastu youtuberów zostało zaproszonych do studiów BioWare w Los Angeles oraz w Londynie, gdzie mieli okazję zagrać w Inkwizycję w nowej lokacji Emerald Graves, co można przetłumaczyć jako szmaragdowe grobowce albo groby. To las, gdzie rozegrała się wielka bitwa, w której zginęło wielu elfów. Wszyscy grali inkwizytorem Łotrzykiem, z Varrikiem, Cassandrą i Solasem jako towarzyszami. Postacie były na dwunastym poziomie doświadczenia. Lokacja jest naprawdę ogromna, a zadań do wykonania mnóstwo. Z przeciwników można spotkać templariuszy, bandytów, szkielety, olbrzymy, wielkie niedźwiedzie, demony z pustki i bryłkowce. Takie małe brązowe. No i smoka, który jest bardzo duży, wredny i naprawdę trudny do pokonania. Nazywa się Mistral, co oznacza zimny wiatr i jest to zgodne z jego atakami, bo jest to smok lodowy, zamrażający wszystko swoim oddechem. Linki do niektórych filmów z rozgrywką z tej lokacji zamieszczam pod spodem. I to by było na tyle newsów tuż przed premierą Dragon Age Inkwizycja.